Logiczne chyba, znaczy wiesz.
Nubskie, no.
Znaczy tak w realu, no to tak, ale...
Nubskie. No tak, ale no to kurde, to nie jest real, to jest tylko gra. Nie?
No właśnie.
A dobra, może i to jest.
Let's go people.
Nie, to jest prawdziwa. Dobra, ja idę w lewo. Nie, wyjątkowo idę w prawo.
Cop, cop.
I ten, i z A W P, bo mam A W P, więc pewnie zaraz zginę.
A on się zjarał.
Bijać tam.
Jezu, weź!
Ma ktoś serwer te zombie coś tam?
Dziękuję raz.
Tutaj w globalu? Chciałbym zobaczyć, jak to wygląda.
No Boże!
Jeszcze nie ma tych zombie.
Nie no.
Co jest?
Zginąłem. Koleś ma...
Czy jest zombie mod, ale ma być oficjalny.
Koleś ma pompę. Koleś ma pompę.
Aha.
No, ciekawe, kiedy oni go wrzucą.
Gdzie?
Gdzie ty... Tam, gdzie ty zabiłeś jednego.
What ty story coś.
Ciekawy jestem.
Na razie od bety nic się nie zmieniło.
Ej, zmieniło się głos.
Ups.
No, pięknie.
O, no to rzeczywiście.
Dobra, biegnę, bo oni tam wszyscy już zajęli respa, więc spoko.
No ale nie głos, nie po prostu jak na becie to słyszałeś ich wszędzie, nie? Ja po prostu ich wszędzie po mapie słyszałem.
Samo.
A nie, teraz mi tak lepiej, lepiej słyszę.
No to się
No i G Z.
Ja też lepiej.
przyzwyczaiłeś trochę na odcinku.
Ej, dobra, coś mi zaczyna iść, mam...
No, bo wtedy jak strzelałeś na przykład na respie, to słychać było cię wszędzie.
Mam statę na plusie.
Tak.
A teraz to normalnie cię słyszę.
Dobra. Idę prawo, bo tam jest bezpieczniej.
No tylko odległość jakaś słychać strzału.
No ja idę w prawo, ja tam coś spróbuję jeszcze raz A
No tak, tak.
Zmienili coś.
W P pocisnąć.
Jest lepiej.
No lepiej jest od bety, dużo. Wiesz, też wtedy nie zabijałem. Teraz też nie zabijam, ale zmiany są.
LOL, A W P na długiej, tej takiej po prawej stronie, więc tam uważaj.
On ma snajpkę.
LOL.
Uważajcie, bo na dachu jest chyba. Na balkonie.
Co?
Dobra, mówiłem.
Ty...
O lol.
Ja nie mogę, Boże.
Widziałem, to widziałem.
Ej, on mnie bije skądś.
Z tego.
Naruto ma dobrze ten ustawione, za chwilę go zabiję. No.
Dobra, mamy.
Ej, ile tam ten gameplayer trwał? Trwał?
dwadzieścia jeden albo dwadzieścia trzy, jakoś tak.
Wow.
Właściwie to jeszcze jeden mecz, potem i kończymy, bo to wiesz, bo to jest za długo.
No, tak, czwarta miałem.
No tak, ten mecz i co jeszcze następny, czy już nie?
Nie, sześć H P.
No, następny, no.
Nie, lepiej trochę teraz jest z tymi przejściami.
Dobra, lecę oczywiście prawo.
Łatwiej.
Już mam kolejną taktykę na mapę.
Kurde, niepotrzebnie tego smoka rzucałem.
Ten rozrzut jest okropny.
Jakieś info?
Czekaj. O Boże. Co? Jak on mnie zabił? Skąd ja dostałem w ogóle? Gdzie ty jesteś?
Sorry, tu gdzieś był, tu gdzieś.
A, ty tu.
Ja jestem praktycznie na respie.
On jest na balkonie.
Ty tu jesteś.
Bo ja kurde sześć H P mam.
To ja nie wiem. To ja nie wiem. Po prawej twojej, znaczy na górze.
Dziękuję.
Tam gdzie, pa tam gdzie patrzysz, tylko że prawa.
A, pierwszy raz zabiłem z granatu.
Hm, ładnie.
Pierwszy raz z granatu.
No, co to? To by... LOL! Co za sz...
A te granaty to w ogóle trochę słabe są.
Co? Co za ciota?
Środek i góra. A ten info z dupy.
<clears throat>
Ja pierniczę, jakie to było głupie.
Chodźcie, rynek straszymy.
Dobra, ja mam takie staty, że kurna...
Szować?
Jakiś epic fail. Dobra.
Dobrze, mu zrobiłem, kurde.
Ja się boję, ja zginę, ja nigdy nie raszuję z
Miałem A W P, miałem taką dobrą pozycję.
Trudno.
tej strony.
Chodź rushem.
Ja też zginę pewnie.
Ja zawsze, ja zawsze kampię tutaj.
Wiem, idę właśnie. O fuck, już, już połowa H P. E, wycofuję się.
Yeah!
Widzisz, przeszliśmy.
Tutaj, tutaj to jest tak trzeba grać na tym, na Italii to trzeba
Kuźwa.
Ja zawsze kampię po tej stronie.
rushem.
W domku. Siedzą botki.
Info, info, info.
Ja czasem tutaj w domku, ale strasznie się nie, to
Jestem przy tym targu, czy jak to tam się nazywa? Lecę od ich spawnu.
No ja wiem.
No i nie żyję. Ja nie mogę, jak oni ka...
Gdzie, gdzie on jest?
Właśnie go masz.
Aj, wiem, wiem, wiem właśnie. Nie, nie ogarnąłem go. Bo zresztą mało H P miałem już.
W domku idzie do, do hostów. No, no przy hostach.
Ja chcę the dust.
No. To nie, można w sumie zmienić, ale zostajmy już, no.
Na górze.
Nie, zostańmy tu, bo tu jest jeszcze dobrze, bo tu jest, jest krócej, więc... Bo tu nie jest do trzydziestu, nie? Chyba.
No, nie, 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 tu jest tam do dziesięciu trzeba to.
Do, do piętnastu chyba, nie wiem.
Nie wiem.
Nie wiem, co kupić nawet.
No bo ja, ja biorę coś takiego, Galila i jeszcze Wabi.
Ale mam fajną pompę, taką brązową.
Ja mam... Ja mam ten... Flesze. Gdzie ty powie... Oni tu rzucają ten. A tu już jest nasz koleś? Obstawił tę pozycję?
W tunelu.
Okej, nie wiem, nie wiem skąd do mnie walą, ale skądś walą, więc... Mhm, duże szanse mam. Gdzie ty... O, masz go. Masz ich.
Wiesz co, ja sobie chyba kupię strzelbę, bo na tą mapę strzelba jest fajna chyba, chyba.
A, lol. Dobra, to było głupie, co to zrobiłem.
Na górze.
Nie.
No, w sumie wezmę sobie strzelbę też.
Tak to się nie bawi.
Bo tak widzę, że po prostu...
I dawaj rushem, takim,
Pompa jest słaba.
Wiem, jeżeli...
takim totalnym rushem dawaj.
Czekaj. Gdzie są strzelby?
Który to jest
To są.
Dobra, teraz ja skampię.
M P pięć? Który to jest M P pięć?
Nie ma M P pięć.
Ale się bawi.
Gdzie ty... Idziesz za mną? Gdzie ty idziesz? Gdzie ty idziesz?
Bizon jest.
Ja jestem tutaj.
Gdzie poszedłeś?
Bizon jest fajny.
Fuck this, idę sam.
Tyle naboi.
Skoro, skoro tak mówisz, sześćdziesiąt,
B trzy pięć.
No, co to było, lol?
Ty no strzelasz, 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 tu chcesz ład- przeładowywać, a jeszcze masz trzydzieści naboi.
sześćdziesiąt pięć. No właśnie.
Tunel.
Znaczy trochę mało zabiera, ale jest celny też na długą ten, na długi dystans.
Ej, koleś.
Zobaczymy.
Jak kampi!
Ja nie lubię tej mapy po prostu.
Jak kampi koleś, Boże, z tą strzelbą.
Tak?
No tak, siedział na mnie i wie, siedział sobie.
Bez sensu ten flash kurwa.
A w ogóle ja nie wiem, czy on nie ma... Nie, no nie wiem.
Później mogę rzucić.
Jest tak. Ej, chodź, tu będziesz miał moje, moją, mojego bizona.
Skakujesz ty przez okno chyba. Ze schodów.
Dobrze, kampcie.
Co ty masz? Pompę?
No, siódemka cztery H P, no.
Ta.
Daj, daj pompę, masz bizona.
Ty! Zero. W magazynku z drugim.
Ten z pompą przy hostach kampi, no w sumie dobrze.
sześćdziesiąt cztery i zero.
O, no bo sobie strzelałem, nawet nie patrzyłem.
Skakuję oknem?
No. Skakuję.
Tak nie.
Flash.
Jest.
Dobra, idzie tutaj dołem.
No co on tak ta biega, ten kłosu?
<clears throat>
No, jeszcze go zabił.
I tak wygrałem.
No.
Mam skauta.
Okej. Lecę. Nie, teraz muszę coś zabić, nie ma bata.
No.
No kurczę, gdybym miał te głupie trzysta F P S-ów.
Chodź za mną.
To miałbyś dobrego kompa.
Fuck.
Wiedzieli, co się dzieje z nimi. No kurde, komp nie jest najgorszy, nie? To karta.
No patrz, typek wychodzi, bum, a ja walę do niego ze strzelby i nic, no spoko.
Co to?
Gdzie ty jesteś? Ty żyjesz? Nie
Dobra,
Ej, koleś
żyjesz.
tam się staram.
kampi? Nie wiem właśnie.
<clears throat> Że... Żenada po prostu tak lamić, ja nie mogę.
Ja to bym serwa zmienił na jakiegoś daścika.
Ale potem może być The Dust.
I chwilę tam pograł.
Może być The Dust potem.
Ale patrzcie, ja mam kurczę klasyczny turniejowy piętnaście na osiemnaście i jest spoko.
Ale ja nie mogę dobić.
Nie wiem, jak robimy.
Nie mam jak.
Schody.
Nie, nie mam jak.
A, dobra, dobra, dobra.
Ale zresztą wiesz co, po tym meczu i tak już kończymy chyba.
A, dobra.
A dostałem headshot.
Lol.
A!
Oj, blokujesz, blokujesz.
Lol. Lol, nie grało się w Call of Duty, to się nie wie, jak się quick kupuje.
Co ja tu mogę wziąć? Nic.
Ej, dobra, kupuję coś normalnego.
Co nie posadzi tam na daszek?
Jak biorę Galila i raszuję, już nie mam, nie mam innej szansy.
Nad domkiem.
Wziąłem obrzyna.
Balkonik.
Chodź, to ci podsadzę.
Nowe.
Ale nie wiem gdzie.
No jak do domku się idzie, to już za późno. Już się zreszuję.
Przed tunelem dwóch.
W końcu zabiłem kogoś.
Tak, ja mam sześć na dziesięć.
No dobra, wziąłem.
Fajnie. Ciekawe, jak go nie sfleszowało. To jest też kurde niemożliwe. Ten awczy. Spoko.
No, za W P.
Dobra, koniec strzelb. Biorę...
Dobra, Eko, ja biorę Eko też, wezmę Eko, czyli Digla.
Idę domkiem z pompą na aparty.
Ja, ja mam Galila.
Dobra, trzy, trzy, trzy. No, fajnie, że on wyskakuje. A, dobra, nie ma co płakać. To dawaj na Inferno można zostać, no.
Oświeciłem nam coś którego. No.
No bez jaj, no, lol! Co za koleś.
Nie.
Nie, ja w to nie wierzę, że on wychodzi i wali mi ten, a ja nic. Lamie jak nie wiem.
Hmm. Dawaj na Inferno zostaniemy.
Zostanie w apartamentach jest.
No dobra, tylko że ja już wtedy wyłączę nagrywanie i... Chociaż nie, możemy... O, wiem już co. Dobra, wiem.
Albo nowe.
Nowe, no dokładnie.
Nowe i na zamiast tego, bo to takie, takie średnie jest.
Wiesz, zamiast po prostu tam, zamiast tego sam to zrobimy i będzie git.
Nie, to też damy. Będzie kontynuacja właśnie jeszcze lepiej.
Dobra.
Czy hosty mają?
Dobra.
Wiesz, no, ja tyle moabów wbijam.
To bez tego
Nie.
Nie muszę.
pierwszego, to pierwsze jest beznadziejne, to bez tego pierwszego.
Nie mam pojęcia.
Jezu, ten hosty zabija, no.
Ale lipa.
Dobra. Nie, kałasz.
Dobra, chyba pierwszy raz kupię kałacha.
<laughs> Ja też. Wiesz co, ja nie wiem, jakoś pobiegnę inaczej, bo to nie ma sensu po prostu.
Ja idę za tobą.
Oni tu będą biegli, więc... Flash, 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 flash.
Kurę trzeba zabić. Nie ma kogo.
Zespiła już?
<sighs> Tak.
Nie strzelaj już. Cofnij z tunelu. No, patrz, no i będzie strzelał.
LOL!
Sześciu i tyle.
Ej, do ilu tu jest? Tak, z kałasza to są może.
W domku.
A po co ten Benzi z tą snajperką siedzi? No nie, nie czaję tego. Ona jest słaba.
Co, nie ogarnia?
No, jeszcze do tego słaba.
No to, to jest ta...
Tutaj już jest.
A, bo to jest ta beznadziejna.
No.
Tunel.
Tylko ona chyba jedyne co to jest to, że ona nie...
A W P na tunelu na końcu.
Nie za... Nie za ten. A nie, i tak się za, za ten, no kurwa, jak nie, nie umiem się wysłowić.
Ale headshot.
Super.
Headshot. A, no w końcu trafił, no lol.
A nie, bo to jest skaucik.
No wiem.
Skaucik w sumie jest dobry, jeżeli umie się z niego grać, ale... Myślałem, że się też nie zamazuje ta, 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 ale to się zamazuje i tak, więc w sumie.
No długi siedzę.
No.
Mhm.
Luneta. Ten z tym Glockiem siedzi.
Dobrze.
Dobrze, uuu, lepszy ode mnie koleś.
Pocisnęliśmy ich, pocisnęliśmy.
Dobra, nie wiem, wezmę sobie... Hmm.
Dobra.
P dziewięćdziesiąt, nie wiem co to jest w ogóle.
Sadźcie mnie tam na balkonie.
A wiesz co, ja się przykampię, bo...
dziewięćdziesiąt?
No.
W zasadzie ja nie wiem, co to znaczy.
Ja się, ja się przykampię, bo...
Jak idziesz do...
Nie wiem.
Nie ma sensu.
Morko, posadź mnie tutaj. Ty wiesz pewnie, co to znaczy.
Po prostu, wiesz, ja, ja raszuję bez sensu.
O, to no, nie lubię cię. No balkonik nad apartami, no, jeden jest.
Ale... A, tam! A, to wiem. Trzeba mówić na teleportama.
Ja nie mogę! Co, jak te, jak te flesze w ogóle nie działają w tej grze?
Nie słyszałem to na teleportami. Tak, to nie, to stresa moja.
I kampisz przy hostach!
A tu nie ma tego?
Skąd
Wydaje, że to jest
Oh yeah.
on się tego w ogóle zabił?
takie coś, że przechodzisz przez siebie. A nie, nie.
Trafiłeś go?
Po jakiego mam aimbota?
No widzę właśnie, jak skanujesz przez okno.
Bo ja trafiłem.
<laughs>
Smoke jest. Uciekaj.
Uuuu!
Long camping, kick or ban.
Aaaa!
Ale,
Suki.
Nie mogę.
ale was wydupczyli, ja nie mogę.
Suki. A, dobrze, osiem na trzynaście, zajebiste tam.
Dobra, yy, także to,
Dobra,
Ja tam mam
to by było na
dawaj, dawaj, dawaj,
Feniksa,
tyle.
druga część zaraz.
Jana.
I widzimy się w następnym filmie, to będzie trzeci, trzecia część, cześć.
Na, na drugiej części.
No.